Hej wszystkim, dzisiaj chciałam dla Was nagrać takie wyjaśnienie. Opowiem Wam o tym, co się ze mną działo przez te ponad 3 tygodnie, kiedy nie było mnie na YouTubie. Takiej przerwy na moim kanale nie było już przez dłuższy czas, dlatego też wydaje mi się, że powinnam to jakoś wyjaśnić, dlatego nagrywam ten fragment tego filmiku. W przeciągu właśnie tych 3 tygodni główna taka rzecz, przez którą nie chciało mi się nagrywać, było to, że zdechł mój pies, który miał już około 13 lat, był ze mną jeszcze jak mieszkałam w Polsce i potem jak się tutaj przeprowadziliśmy, to był po prostu z nami przez ten cały czas. 13 lat to jest jednak długo, no i ma to duży wpływ na właścicieli i szczególnie jeśli bardzo lubicie zwierzęta, to strata zwierzaka, którego mieliście przez dłuższy czas, na pewno będzie miała wielki wpływ na wasze życie. Niektórzy pewnie już się domyślają, ale mówię tutaj o Lady. Jest to pies, którego mogliście zobaczyć w moich filmikach czasami. Był to taki mały York i była ze mną przez większość tak jakby mojego życia, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Więcej lat żyłam z nią niż bez niej, więc jak możecie się domyśleć, było to dla mnie bardzo trudne. Muszę wam powiedzieć, że już od jakiegoś czasu myślałam o tym, jak to będzie, kiedy ona zdechnie. No i miałam już tą myśl w głowie od dłuższego czasu, ale tak jakby myślałam, że będę na to przygotowana, tak jakby. Ale niestety tak nie było i to, jak się to w ogóle stało, to był taki szok chyba dla wszystkich, głównie no, dla mnie, ale pierwsze dni oczywiście były najgorsze i cały czas tak jakby myślałam o tym. No i po około jakichś 5 dniach nagle tak jakby przestało mnie tak to bardzo boleć. Już tak bardzo o tym nie myślałam. Stało się to tak w miarę szybko. Nie wiem, czy ten ból jeszcze tak naprawdę powróci, ale jak na razie jest dobrze, tak jakby się trzymam. Jak na razie jest okej. No jestem już w stanie normalnie wszystko funkcjonować. W przeciągu tych 3 tygodni też próbowałam vlogować. Próbowałam zrobić to 2 razy. I po prostu jak zaczynałam tylko vlogować, to udało mi się tak jakby nagrać tylko jeden taki fragment tego vloga i potem już przestałam nagrywać. Te vlogi po prostu mi nie wychodziły, ale pokażę wam je jeszcze pod koniec tego filmiku. No więc próbowałam coś nagrać, po prostu nie wiem, nie mogłam. Nie wiem, czy to jest dlatego, bo już nie umiem nagrywać na YouTube'a. Po prostu nie mam już tej wprawy. Muszę się zmuszać do tego, żeby coś powiedzieć do kamery, bo nie wiem, co mam po prostu mówić. Co prawda też bardziej próbuję się udzielać na moim Instagramie urodowym, w którym wstawiam wam makijaże, Tam jestem trochę częściej. Zrobienie makijażu i wstawienie zdjęcia tego makijażu na Instagrama jest dla mnie łatwiejsze niż nagranie albo całego vloga, albo filmiku i dlatego tam mnie możecie trochę więcej widzieć. Mam nadzieję, że chęć do tego wszystkiego mi szybko wróci, bo chcę nagrywać na YouTube'a i nie wiem, co się ostatnio ze mną dzieje. Chciałam to nagrać tylko, żeby to trochę wyjaśnić i żeby nie zostawiać Was z niczym. Ale dobra, teraz może przejdę do pokazywania Wam tego vloga, którego próbowałam nagrać, ale to są jedynie takie nieudane ułamki. Miłego oglądania i będę widzieć się z Wami, mam nadzieję, w następnym filmiku. Pa, pa! Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku. Postanowiłam, że dzisiaj nagram cat vloga. Chyba większość z Was wie, ale cat vlogi są to po prostu vlogi, które są właśnie takie luźniejsze i czasami takie o niczym, ale dużo z Was uwielbia je oglądać, więc dzisiaj coś takiego nagrywam. To chyba będzie taka składanka z 2 dni, ale jeszcze nie wiem. Dzisiaj takie śniadanie, bułki takie czekoladowe. Robi się w piekarniku, są mega pyszne. Nie prezentują się za dobrze, ale to dlatego, bo się trochę spaliły i musiałam zeskrobać to wszystko stąd. Ale i tak będą dobre w smaku i do picia mam kawę mrożoną. Ta tym razem jest z Alpro. I słuchajcie, będę też oglądać Plotkarę. Ja zaczęłam oglądać ten serial parę lat temu, ale nigdy go nie skończyłam. Wiem już, kto jest tą Gossip Girl, bo w internecie już zobaczyłam spoiler, ale i tak postanowiłam obejrzeć ten serial, bo jest naprawdę fajny. Right?
I'm very photogenic. No, that's it.
Okay.
In case there was an error.
There, it's like I'm not even gonna try and explain.
Yeah, this is.
Woo!
Can we just sit outside?
Look. It's so dark. Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Jesteśmy teraz w miejscu, w którym byliśmy ponad 2 lata temu. Zaraz tutaj wam pokażę klip z tego momentu.
Śniadanie.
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 Jesteśmy w tej samej restauracji i będziemy jeść śniadanie.
Śniadanie. Śniadanie.
Ale tym razem zamiast frytek mogę sobie zamówić tak normalne śniadanie po prostu. Pokażę wam, jakie są teraz opcje tutaj w ogóle. Yeah.
Tak wygląda dzisiaj moje śniadanie. Tutaj jeszcze mamy fasolę. Zazwyczaj czegoś takiego bym nigdy nie zjadła, ale zaczęłam tutaj jeść i jest bardzo dobre. I don't know what I'm doing.
It's night time outside.
No, it's not.
Yeah, look at the windows.
Morning.